Witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Drakensang The Dark Eye. To też nagrywam po 2 tygodniach, więc mogę niezbyt pamiętać w ogóle, jak się gra. Ale mam nadzieję, że będzie dobrze. Jest dosyć wcześnie rano, ale postanowiłam coś nagrać, bo potem muszę znowu wyjść z domu. Będę miała mniej czasu wieczorkiem. Chociaż może coś jeszcze nagram, nie wiem. Na razie rezydencja hrabiowska. A, już pamiętam, pamiętam. Tak, byliśmy tu. Jak się chodzi? Tak się chodzi. Czy ja z nimi wszystkimi gadałam? No. Aha, czyli nic.
Your Were you able to find out anything?
Nie. Potrzebuję kilku odpowiedzi. Jak poznaliście się z Ardo? Ardo i ja byliśmy starymi przyjaciółmi. Wiadomo. Jeszcze coś? Wciąż nie rozumiem, dlaczego sprawy tak się skomplikowały. Czy twój poprzednik zdawał sobie sprawę z powagi sytuacji? Cóż mogę powiedzieć? O Jezu, Hotzenplotzów. Mhm. Jeszcze coś? Coś mi powiedzieć o domu Storebrand. Dobra, fajnie, też się cieszę. I domu Neisberg. No dobra, coś jeszcze mi powiesz? Nie. No to w takim razie jeszcze może ty. Barla.
You really impressed me.
Uuu, jak dużo.
When I first met you, I feared you
Dzięki, też cię lubię.
But you have performed invaluable service to the people of Urdak. The reward cannot really repay you for all you've achieved.
O tak, tak, byłby, ale nie może być. Ty nic nie powiesz. O, czyli norma, jak zwykle. O, może ty jeszcze coś powiesz? A, nic nie powiesz. Ciekawego. To my stąd idziemy. Ojej, nie ten guzik. No, znowu nie ten guzik. Idziemy stąd. Ludzie się na nas gapią. Jezu, ale nas obserwują. Jak my wyglądamy poza tym. Może ja sprawdzę ekwipunek, co? Mamy tutaj mnóstwo przedmiotów. U, emblemat. Załóż sobie. To dodaję do tego, do chyba do... Gdzie to jest? Gdzieś to było. Co, do czegoś to dodawało. Do czegoś to dodawało. Na pewno. Sprawdźmy.
O, etykieta plus 5. Dlaczego tego tutaj nic się nie pojawiło? Gdzie jest etykieta? Nic nie widzę żadnej piątki. Czekajcie, to ja dam komuś innemu. Może... Nie wiem, czy tobie to się przyda. Zobaczmy. Też nie możesz etykiety się uczyć. No co za miejsce. Może ty. Sprawdźmy. Jest, mam 5. Plus 5, plus 5. Bardzo dobrze. Kokłaczek. Złoty pierścień. To co? Topór czarownicy? Jaki topór czarownicy? Mogę to przeczytać? Przeczytaj. O Jezu, nie, nie, nie. O rany boskie. Teraz mam to wszystko czytać? Bla, bla, bla. Przeciwko zabójcy czarownic St. Parinor, który zabił kilku magów i zabrał krew. Przechowywanie w ołowianej komnacie świątyni Słońca w Gareth. Dobra, gdzieś tam to mam. Potem się tym zajmę. Coś jeszcze ciekawego tutaj jest. W ogóle ja bez zbroi chodzę prawie. Ale patrzcie, jakie pieniążki mam. Dostaliśmy 50 dukatów. Dużo pieniążków. Teraz to posprzedajemy. O, jeszcze muszę się uleczyć, bo coś tak marnie wyglądasz.
I'll take care of that.
Lecz się.
Let's go.
Nie idź gdzieś tam, oj. Nie ten guzik. Dobrze jest, udało się. Ty się powinnaś uleczyć też. Ale to będzie z tą pozłotką. Pozłotki. Użyj. Nie spójrz, nie rozdziel, ale użyj. Ojejku, to jest skomplikowane. Ty nie możesz.
Choice.
Muszę takim razie dać to komuś innemu. Dlaczego nie możesz? W ogóle tego nie masz? Ale ty jesteś beznadziejna. Nie masz umiejętności leczenia chorób tych zatruć? Matko święta, ale sobie wziąłem postać. Czekaj, czekaj, gdzie to jest? Gdzie ta herbatka z podłotki? I nie to. Herbatka z podłotki?
Let me do that.
No to na pewno potrafisz już. Nie załamujcie mnie. Też nie potrafisz? Nie, to jakiś żart. Nie, nie, to jakiś żart jest. Nie, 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 nie. Nie, nie, nie. Nie mierzę. Czekajcie, moment. Bo się zdenerwuję. Rozdajmy punkty. Nie możesz ci zatruć. Ty też nie. I ty też nie. Nikt nie może... Nie. Jaką ja mam drużynę beznadziejną. Nikt nie może leczyć. Dam ci więcej do tego. Mam mnóstwo punktów. Wiedza o zwierzętach. To się przyda. To się przyda. Siła woli też się bardzo przyda. Percepcja, co to dawało? Spostrzegać? Dobra. Skradanie się. To ci dam tam troszkę. Albo i nie. Na razie zostawmy to. Nieważne. Percepcja, uwodzenie, natura ludzka. To ci niepotrzebne w ogóle. Na razie. To może. To może. Budowa. Siła.
Siłę ci dam, żebyś silniejsze ciosy zadawała. Charyzma to nie. Zdrowie ci dam. Zdrowie jeszcze. Jeszcze. Wystarczy. Okej. Teraz ty. Tobie dam... Co tutaj masz? No siłę woli ci na pewno dam. Jak najwięcej. Co by tutaj jeszcze? Leczenie ran to nie, chociaż... Coś ci tam dam. Na wszelki wypadek, jak ta by zachorowała, to... Alchemik. To się przyda. To się przyda. Co jeszcze? Natura ludzka, może troszkę ci podniosę. Wiedza o zwierzętach nie jest nam potrzebna w tym momencie. I dam ci do siły, budowy. Nie wiem. Też do siły albo do budowy, nie wiem. Budowa daje odporność i twardość. Siła to są oczywiście pewnie ciosy. Oddziałujące efekty, lekka gangrena, trucizna minus 3. Czyli gangrena na nas wpływa. Dobra, weź to. I to też, to też. Mam dużo punktów. Bardzo dobrze. Tak to będzie taki trochę nudny odcinek, bo ciągle będę tego rozdawać punkty. Ale zaraz się zacznie może coś dziać. A, sprytność, odwaga. Raczej sprytności ci nie dam, bo to sprytu czy coś tam, nie wiem, jak to się nazywa. Spryt, spryt. Inteligencja. Nie będę ci dać inteligencji. Ty będziesz mieć budowę też. Budowę i zdrowie. I skradanie się tam nic, percepcja nic. U, już nie mam punktów w ogóle. No trudno. Wystarczy na razie. Na razie. Tobie... U, masz mało punktów. Magia. Wiedza tajemna. Co to dawało? Czyżby to... Aha, identyfikowanie przedmiotów. Po prostu mogę nazwać to identyfikacją przedmiotów, a nie jakaś wiedza tajemna. Otwieranie zamków. O, tak, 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 tak. Dużo tego. Targowanie, etykieta. Natura ludzka, uwodzenie. Targowanie, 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 targowanie. Musimy się umieć targować. No i to ty zdolna jesteś w ogóle. Najzdolniejsza z naszej całej drużyny prawie. Na razie zostawię tak jak jest. Potem kiedyś rozdamy może. No to idziemy stąd. Nie możemy się uleczyć, bo nie potrafimy się leczyć. Zatruć.
Excuse me.
Ło, majordomus Madelmosz.
Gosh, I was Forster caretaker.
Ja, tak, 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 tak.
I tended the estate known for years.
Czy wszystko się zgadza? Tak, to prawda, znam się zatrudnienia, co mogę dla ciebie zrobić?
Chcesz się zająć moim domkiem? Ach, cudownie, udam się zatem i poczynię przygotowania. Ale masz brodę taką śmieszną. Raz jeszcze dziękuję, do zobaczenia. Cześć, pa. Mogę iść. Mogę iść. Tutaj ktoś stoi. Strażnik miejski Ferdok. Królik, spadaj z mojej klawiatury. No kurczę, no... Proszę. Ejku, coś tam powiedział ktoś. Ach, dom Ardo. Ej, no nie przeczytałam. Być może Ardo zostawi jakieś wskazówki, które mogłyby nam pomóc. Chciałabyś. Byłoby za proste. Mogę stąd wyjść już? Chyba tak. Do widzenia. O, sprytny Fex przyświeca zarówno handlarzom, jak i złodziejom. Cieszę się. Ja nagrywam 9 minut. To nagram 20 minut i zrobię z tego dwa odcinki, bo to się długo wrzuca. To tak jakby nie, zresztą Sakret się strasznie długo wrzuca. Jeden odcinek.
Let us go to the temple.
Udajmy się do świątyni Rondry, złożę hołd bogini, uczczę jej chwałę. Nie wiem, czy można wejść do tej świątyni. Gdzie ona była w ogóle, już nie pamiętam. I przestańcie tam gadać, tam coś tam radzicie. Tu chyba jest ta świątynia Rondry, albo nie. Nie. Już nie pamiętam, gdzie to było. A, poczekajcie, on tutaj ma problem. Problem! Podobno udało ci się rozwiązać sprawę morderstw. Bogowie musieli nam cię zesłać. Mam pewien mały problem. O co chodzi? Fontanna patrzy, już nie ma wody. To nalej wody. Kto wie, gdzie się teraz podziewa ten krasnolud. Naprawdę muszę jakoś naprawić tę fontannę. Mam znaleźć Ugosza? Nie, nie, nie ma na to czasu. Było osobistym życzeniem hrabiego Growina, żeby plac był nieskazitelny na czas uroczystości. Tunele konserwacyjne, regulacja zapasów wody. Pomożesz mi? No dobra, dawaj. To będzie długo trwało, bo muszę wymyślić. Bo to są wajchy oczywiście, jak zwykle. Ja to zawsze robiłam na ślepo i teraz też to zrobię na ślepo i może mi to wyjdzie. Nie sądzę, ale wiara czyni cuda. No to jesteśmy. Dobra, wiem, wiem, cześć, pa. Już się tym zajmuję. Jak to było? Tutaj są przyciski, no i trzeba się z tym pomęczyć. O rany boskie. Bloczek. Nie. Nie. Oj, nie, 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 nie. To będzie długo trwało. Załóżmy, że po środku w dół. I tu w dół. Jakoś pamiętam, że było chyba 3 w dół, ale nie pamiętam, które 3 w dół. Nie.
Nie, chyba tak nie było. Nie. Spójrzmy, to w takim razie może ta wajcha w dół. Spróbuj. Nie. Może odwrotnie, co? Nie sądzę, ale jakoś nie przypominam sobie, że tak to było. Chaos. Chaos! Rulana, przestań biegać w miejscu. Nie. Jak to było? Jak to było? Jejku, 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 jejku.